Czy inspirujesz się każdego dnia? Czy udoskonalasz wszystkie niedoskonałości, jakie obserwujesz każdego dnia? Czy realizujesz wszystkie pomysły, które przychodzą każdego dnia? O tym, moi drodzy, porozmawiamy w dzisiejszym poranku motywacyjnym. Krótka czołóweczka i zaczynamy. Witajcie, moi drodzy, w ten piątkowy już poranek, punktualnie o godzinie 5 jak co dzień. I zaczynamy. Zaczynamy poranek motywacyjny. Zaczynamy poranek od cytaciku, żeby się dobrze zmotywować, żeby dobrze przepracować ten dzień. Posłuchajcie. Pomysły są powszechnym towarem. Wprowadzenie ich w życie nie jest. Tak często, moi drodzy, macie fantastyczne pomysły. Tak często, moi drodzy, obserwujecie i zauważacie niedoskonałości dnia codziennego. Widzicie, że coś można poprawić w produkcie. Macie na to pomysł, ale tego nie realizujecie. I pojawia się pytanie, dlaczego? Czy aby na pewno strach przed porażką jest tym czynnikiem, który was demotywuje, który sprawia, że nie podejmujecie działań? A może jest to po prostu lenistwo? Właśnie, moi drodzy, bardzo często jest to nasze lenistwo, że nam się nie chce. Widzimy nawet korzyści, jakie możemy mieć z tego, że zrealizujemy nasz pomysł. Tylko mówimy, a po co? Może później? Później przecież też możemy to zrobić. Rzeczywistość pokazuje nam, że nie zawsze wracamy do fantastycznych pomysłów, obserwując innych, obserwując, jak realizują. Proste, banalne, naprawdę bardzo często banalne pomysły. I pojawia się pytanie, dlaczego nie wy? Dlaczego nie ja? Dlaczego tak rzadko? Dlaczego tak rzadko realizujemy nasze marzenia, pasje, cele, nasze pomysły, które pozwolą nam osiągnąć sukces, pozwolą nam zarobić dobre pieniądze, pozwolą nam być może nawet osiągnąć sławę.
Także moi drodzy, w ten piątkowy poranek motywujący, który ma was zainspirować. Jeżeli są takie rzeczy, które można udoskonalić w waszym otoczeniu, w waszym życiu, w waszej pracy, przemyślcie, jak to można zrobić i przygotujcie się, żeby to dobrze wykonać, żeby to zrealizować. A sami zobaczycie, jak wiele satysfakcji i korzyści wam to przyniesie. Realizujcie wszystkie swoje cele, pomysły, pasje, bo warto. Życie mamy jedno, a każdy z was jest wyjątkowy. Każdy z was jest unikatowy. Każdy z was ma fantastyczne pomysły, które realizując wpłyną na wasze życie i na życie innych. Miłego dnia wam życzę. Do zobaczenia jutro, punktualnie o 5:00. I moi drodzy, nie zatrzymujemy się. Motywujemy się do działania, do pozytywnego działania. Do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Miłego piątku. Cześć!